Siemano, z tej strony Michał, a w dzisiejszym odcinku będziemy zgadywać loga. Na początku sobie zaczniemy od brainrotów. Bo kar, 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 kur, kur, kur. To będzie to. Salomini Pinguino. To chyba to było. Tak, dobrze. Tank to nie to. Tak, to. Oj, oj, oj. To no, nie, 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 nie. To będzie to. Ring, ring, bus, bus. Ja tych brainrotów akurat <laughs> nigdy nie widziałem, więc strzelam. No i niestety źle strzeliłem. To jest to. No tych już może i widziałem. Co? Co? Ja strzelił. Niechcący ten, ale dobra. Ja miałem tego brainrota nawet. To nie no, to ten, to ten, to ten. Mama pastamista. To, to. To, to. Pipi Kiwi, no to nie jest br, br patatim, no to, no. Pyk. Dobra. Dobra, to nie udin, din, din, dun, ma, din, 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 dun, tun, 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 sahur, to, tralala, tralala, no, Boneka Ambalubu, to, Bombardiro Crocodilo, to, Ballerina Cappuccino. Ja teraz przechodzę bez zatrzymywania. No i teraz gorzej, ale szimpanzini, dobra, to. Brr, brr, patatim, no to to jest. Tu będzie Chimpanzini Bananini. To jest Frigo Camelo, to. Tu będzie no to. Trulimero Trulicina. To jest garam mararam mararam. Dobra. To. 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 To ja też miałem tego. To. Dzisiaj miałem nawet to. No. To. Girafa Celestre. To. Ja ciągle mówię to. <laughs> Cocofanto Elephant. Nie? A faktycznie. Dobra. To nie jest. Był już Frigo Camelo. Bombard. To będzie to. Ciekawe, kiedy koniec. Ej, no jeszcze sporo. Chyba.
Tego jest praktycznie możliwe, że będzie kilka odcinków z tego, że wszystkie te, ile tu jeszcze zostało? 1, 2, 3, 4. 4 te jeszcze to będziemy robili w następnych odcinkach. Ej, tu są te, ale tam są kraje. Ja lubię takie krajowe jak kraje. Tam są nawet matematyka, więc no. To też już było, więc idziemy sobie to. Din, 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 dun, ma din, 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 dun, to, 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 to. To będzie banita, co? No, bananita, dolfinita, talpa di ferro. To będzie to. Tung, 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 assassino boneka. Dobra, to będzie to. Bri, bri, bricus, dicus, bombicus. Lawaka Saturna Saturnita. Fluri flura. Kurde, no. To będzie to. To, elefant. Dobra, lirli, larila. Nie no, tego jest. A nie, to już jest koniec, widzowie. To ja zdążę jeszcze zrobić jedno, mam nadzieję. Jak zrobię jeszcze jedno, to wtedy to w następny to będzie następny odcinek. Także subskrybujcie z dzwoneczkiem, bo niedługo będą nowe odcinki. A to będzie w sumie taka fajna seryjka, seria z takiego zgadywania. Logo, o już, Roblox. Teraz logo, tam będą flagi. Tam chyba bajki jakieś. Roblox, no to jest logo. TikTok, to będzie TikTok. McDonald's. Dobra, to łatwe dosyć. No to też łatwe, to takie drukowane. Druk. O, tu już trudniejsze, ale też Nike. Jaka tu, a to, no. Seven Up. Szczerze? To B, jaka tu jest różnica? Aha, dobra. No to to będzie. Instagram tutaj ma, tu właśnie. Coca-Cola, tak, tu. Adidas, no to łatwo. Ej, ja nie, Taco Bell, okej, Taco Bell. Aha, że tu, dobra. Xbox. No to taki będzie Xbox, Pepsi. Pepsi będzie takie.
Tesla będzie taka. Nie, nie, sorry, sorry. Właśnie ja myślałem, że taki trójkąt tu jest taki na górze. Domino's Pizza, to będzie to. To będzie to. Play. Takie logo ma Play. Co? PlayStation ma tak. Dobra, Pizza Hut. No to takie ma bardziej Pizza Hut, chociaż nie znam za bardzo takiego, bo chyba inaczej ma, chociaż ja tam nie wiem. Mercedes. Taki ma Mercedes logo. To będzie to, to będzie to. Ferrari. Tutaj ktoś nawet podpowiada trochę. A ja nie chcę patrzeć na niego, no. Dobra, tu. <laughs> Ja nie chcę na niego patrzeć, no. To będzie to. Nintendo, YouTube. YouTube ma ten trójkąt bardziej odwrócony w prawą stronę. Apple, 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 Apple. Takie ma jabłko. Obgryź. I tu będzie problem. Chociaż raczej to. Doritos, nie widzę różnicy. Dobra, czy te o. Nie, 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 to raczej tak jest. Rolex. Rolex ma jednak te kółka na koronie. Sprite, no to Sprite to ja akurat lubię dosyć Sprite'a. Se pić czasem. Lay's. Takie będzie Lay'sy, chociaż jaka to jest różnica? A, tak, dobra. Co? A, dobra, no. Porsche. To jest różnica taka, że nie widzę zbytnio tej różnicy. I gdzie to jest różnica? Nie widzę nawet różnicy. A różnica raz. Nie widzę nawet różnicy, więc strzelałem. Jeżeli wy widzicie, to fajnie. Dobra, no. Oreo. Takie, bardziej chyba jednak to. Puma, no to. No to łatwe. Red Bull. Taki Red Bull. Oczywiście. Nie no, to jest Fila. Fila to było to. Fila to. Nie! Nie no, tak myślałem, bo ja nawet nie zapomniałam, nie. Nigdy się tak nie. No to 100 Snickers jest. To jest Snickers. Okej, teraz mamy kłopot. Chociaż ja, jak pamiętam, to takie. Ej, ej, myślałem, że po tej stronie akurat jest Bombardiro Krokodil. Okej, Discord, no to <laughs> dobra, trochę jeszcze mamy tego i następna to będą flagi.
Ale najpierw jest to. Ale najpierw jeszcze nie kończymy tego odcinka, widzowie. Drodzy widzowie, jeszcze nie kończymy odcinka. To jest dopiero początek tego odcinka. Nie no, żartuję, to już dziewiąta minuta. Myślę, że tak z 10 minut, nie no, więcej nam minut to zajmie. Z 12 może nam to minut zajmie, trochę mniej. Nie wiem za bardzo, ale wiem, że tutaj się kończą już kraje. Andora, no to Andora to chyba to lewe, co nie? <laughs> NASA. NASA to ci ja nawet nie patrzę teraz za bardzo, ale okej. NASA to jest to. Louis Vuitton to jest to. Samsung. Nie, co robisz? Samsung to mi się wydaje Nutella. Nutella myślę, że to będzie bardziej nut. A nie, dobra, nie, dobra, NTN jest chyba właśnie czarne, a reszta to jest czerwone. Marvel, no to jest Marvel. FedEx, FedEx raczej to. Google. Google, no to co jest Google? Gucci, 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 Gucci. X, X, Twitter, to będzie. <laughs> Nawet różnicy się nie przypatrzyłem za bardzo. No to to będzie Disney. I ostatnie logo to jest logo LG chyba, no tam. Kar, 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 kur, kur. Dobra. I logo quiz i no zobaczmy sobie to flags. No to Stany Zjednoczone, no to raczej to łatwe. To chyba Filipiny są, jak się nie mylę. To jest Brazylia. Przejdziemy sobie dwa. Reszta będzie w następnym odcinku. Także łapki w górę. Fajnie by było, żebyście dali. No i pa.